Gdy minął szabat, Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba i Salome nakupiły wonności, żeby pójść namaścić Jezusa. Wczesnym rankiem w pierwszy dzień tygodnia przyszły do grobu, gdy słońce wzeszło, a mówiły między sobą: kto nam odsunie kamień z wejścia do grobu? Gdy jednak spojrzały, zauważyły, że kamień został już odsłonięty, a był bardzo duży. Weszły więc do grobu i ujrzały młodzieńca, siedzącego po prawej stronie, ubranego w białą szatę, i bardzo się przestraszyły. Lecz on rzekł do nich: nie bójcie się, szukacie Jezusa z Nazaretu, ukrzyżowanego. Powstał, nie ma go tu. Oto miejsce, gdzie go złożyli. A idźcie, powiedzcie jego uczniom i Piotrowi, podążą przed wami do Galilei. Tam go ujrzycie, jak wam powiedział.
Spotkanie zmartwychwstałego wywołuje u wszystkich postaci opisywanych w Biblii najpierw takie zdumienie. Oto ten, który nie żył, staje przed nimi w całej okazałości. Ale kolejnym uczuciem, które towarzyszy osobom przyglądającym się, doświadczającym zmartwychwstałego, jest ogromna radość. Ogromna radość, niewymowna, trudna do opisania. Przykład Marii Magdaleny jest tu najbardziej reprezentatywny. Myślę, że w polskiej tradycji przeżywania świąt wielkanocnych piękna jest rezurekcja o świcie, kiedy jest jeszcze chłodno, kiedy już wstaje słońce, kiedy z blaskami słonecznymi również wierzymy w to, przychodzi zmartwychwstały i wtedy doświadczamy takiego pokoju, takiej radości, bo oto jest z nami ten, który rozświetli drogi naszego życia. Równocześnie po mszy rezurekcyjnej idziemy na śniadanie, po to, żeby ta radość przełożyła się na nasz dom codzienny, na nasz dom powszedni, na to, co dzieje się w naszym domu, żeby ta radość zmartwychwstałego pozostała w nim na zawsze. To cechuje polskie rodziny i myślę, że warto ten piękny obyczaj pielęgnować.